Rodzina szła pustym brzegiem morza. Peppa i George zbierali muszle. Biała smuga z latarni przesuwała się po wybrzeżu. Nagle stała się jaskrawo czerwona. Promień padł na piasek metr od George'a. Miejsce pod światłem natychmiast zczerniało. Uformował się wir. Piasek syczał, gdy był wciągany w dół. Z wiru wyrwały się macki. Wyglądały jak kryształy, lecz były giętkie i lepkie. Maki sięgnęły ku George'owi. Jedna owinęła mu kostkę. George krzyknął. Szarpał nogą, chcąc się uwolnić. Latarnia zaczęła migać chaotycznie. Promień trzymający George'a rozbłysł jaśniej. Chłopiec przestał się opierać. Oczy mu zgasły. Ruszył ku wirowi krokiem mechanicznym. Tata i mama pobiegli za nim. Ich ruchy nagle zwolniły. Skóra na twarzach traciła barwę, stawała się szara. Peppa goniła ich, wołając. Czerwony promień latarni odnalazł tatę i mamę. Zadrżał nad nimi. Ich ruchy jeszcze bardziej zwolniły. Spojrzenia straciły ostrość. Wir się rozszerzył. Czarne macki wyciągały się ku nowym ofiarom. Peppa minęła rodziców i ruszyła po schodach latarni. Musiała zatrzymać światło. Czerwony promień ślizgał się za nią, uderzając w klif. Peppa wpadła do okrągłej sali na szczycie. Ogromna soczewka zajmowała jedną ścianę. Na środku stał panel sterujący ze starym uchwytem. W rogu, zlewając się z cieniem, siedział strażnik. Jego twarz kryła głęboka kaptura. Strażnik mamrotał cicho, głos miał chropawy, jak szum fal w muszli. Peppa dopadła panelu i złapała uchwyt, by skierować promień. Nagle strażnik podniósł głowę gwałtownie. Strażnik podniósł się. Jego ruchy były ostre, kanciaste. Peppa szarpnęła uchwyt z całych sił. Strażnik rzucił się na nią, cienie za nim wydłużyły się jak macki. Peppa wybiegła na wąski balkon wokół sali. Czarny promień uderzył w brzeg poniżej. Spojrzała w dół. Na plaży w centrum czerni stali tata, mama i George. Ich sylwetki świeciły bladym, szarym blaskiem. Na piasku pod nimi pulsował ogromny czarny wir. Rozszerzał się coraz dalej. Z wiru wybuchły czarne macki. Oplatały nogi taty, mamy i George'a, wciągając ich w dół. Nagle czerwony promień latarni szarpnął się, celując prosto w Peppę na balkonie. Cienie na balkonie zgęstniały, wyciągały się z kątów ku Peppie. Wesołe miasteczko tętniło światłami i głosami. Kolorowe stragany kusiły słodyczami. Peppa ciągnęła dziadka za rękę w stronę najjaśniejszego stoiska. Półki uginały się od figurek labubu. Wszystkie uśmiechały się identycznymi ustami.
Jedna złota figurka stała osobno. Jej karmazynowe oczy śledziły każdy ruch Peppy, a potem powoli do niej mrugnęła. Za ladą stał wyniszczony sprzedawca, blady jak papier, z uśmiechem zbyt szerokim, zbyt zębatym. Peppa błagała dziadka, by wygrał dla niej złotą figurkę. Kiwnął głową i ruszył gładko. Wrzucił piłkę do automatu. Ta trafiła w cel. Figurka spadła do tacki. Dziadek ją podniósł. Jego wzrok zrobił się nieobecny. Sięgnął do kieszeni i wyciągnął nie jedną, lecz dziesiątki identycznych złotych labubu, które rozsypały się po dywanie. Szeptał bez końca. Więcej trzeba. Pełna kolekcja jest wymagana. Na zewnątrz ludzie z nagrodami zamarli w miejscu. Na ich twarzach zastyły puste uśmiechy. Peppa pobiegła w ciemność. Alejka za wesołym miasteczkiem była cicha i mroczna. Migające światło latarni oświetliło złowrogą postać. Tego samego sprzedawcę. Ale teraz jego ciało składało się z setek połączonych figurek. Poruszały się, trzeszczały, zęby klikały. Obok stał dziadek, którego skóra zrobiła się szara i twarda. Uśmiech zastygł na zawsze. Jego szklane oczy patrzyły w pustkę. Sprzedawca wyciągnął dłoń, trzymając figurkę, z twarzą przypominającą Peppę, z żarzącymi się karmazynowymi oczami, z ustami rozciągniętymi w nienaturalny grymas. Peppa poczuła lodowaty chłód na opuszkach palców. Skóra na jej dłoni stała się gładka i błyszcząca. Setki potworów o karmazynowych oczach patrzyły na nią. Ciszę rozdarło ostre klik. Szczęka figurki z twarzą Peppy zatrzasnęła się na zawsze. Peppa ogrzewała dłonie przy kominku. Obok leżało rodzinne zdjęcie w ramce. Twarz taty na fotografii się poruszyła. Jego oczy stały się węglowo-czarne. Uśmiech rozciągnął się na twarzy aż do samych uszu. Czarne krople spływały po szkle ramki. Peppa podskoczyła, cofnęła się. Zdjęcie pod szkłem pulsowało. Ciemna ciecz zaczęła wyciekać spod ramki. Peppa chwyciła ramkę i pobiegła na strych. Otworzyła stary kufer, wrzuciła zdjęcie do środka i zatrzasnęła wieko. Z wnętrza kufra dobiegło głuche uderzenie. Zaraz potem drugie, głośniejsze. Cienie ożyły na ścianach. Zlały się w niskie postacie z pustymi oczodołami. Ruszali w stronę kufra. Peppa zeszła do piwnicy po latarkę. Wilgotne plamy na ścianach poruszały się, przybierając twarze ze zdjęcia, zniekształcone, płaczące oblicza. W odległym kącie pulsowała bezkształtna masa czarnej mazi i splątanych cieni. Macki wyciągały się z niej ku sufitowi. Nagle otworzyły się dziesiątki czerwonych oczu i wbiły spojrzenie w Peppę. Niskie cienie zaczęły się z masy wysuwać, pełzając ku Peppie po podłodze i ścianach. Peppa wybiegła z piwnicy.
Przed nią stał tata świnka, trzymając tę samą ramkę. Jej szkło było rozbite, a wewnątrz fotografia stała się czarna, z wyjątkiem sylwetki Peppy. Czarna ciecz kapała z ramki na podłogę, sycząc przy zetknięciu. Na strychu znalazła starą ramę. Głos taty brzmiał metalicznie i martwo. Znalazłem starą ramę na strychu. Peppa cofnęła się. Tata upuścił ramkę. Z jej wnętrza wybuchły czarne macki, oplatając nogi Peppy. Twarz taty zaczęła się topić. Czarne krople spływały, gdy zamieniał się w cień. Z dołu dobiegło bulgotanie. Nagle z mroku zaczęły wychodzić postacie, otoczyły Peppę. Peppa przycisnęła się do ściany. Macki ściskały jej nogi. Cienie zbliżały się, teraz wyraźniej. Byli to inni członkowie rodziny. Mama, Ewi i George. Wszyscy z twarzami zniekształconymi jak u taty. Czarna masa wspinała się po ścianach, rozlewała się po podłodze i sięgała po Peppę. Na ścianie pojawiły się jaskrawe czerwone litery. Family Album The Last Photo. Ivy rysowała. Obok siedziała Peppa. Bardzo ładnie rysujesz, powiedziała Peppa. Starałam się być taka jak ty, odpowiedziała Ivy. Na rysunku była Peppa, ale uśmiech nie był jej. Następnego ranka Peppa się obudziła. George patrzył w lustro. Co z tobą? Zapytała Peppa. Tam jest ktoś jeszcze, odpowiedział pustym głosem George. Wieczorem Peppa spojrzała w lustro, ale za jej plecami stała jakaś postać. To była Ivy, ale wyższa i straszniejsza. W nocy Peppa obudziła się przez dziwne szelesty w pokoju. George'a już nie było. Cicho podeszła do lustra i zobaczyła, jak z jego głębi wychodzi postać, zniekształcona jak z koszmaru. To była Ivy, ale nie taka jak dawniej. Jej ręce, nogi i szyja były nienaturalnie długie. Myślałaś, że mnie powstrzymasz? Wysyczała. Peppa próbowała uciekać, ale z lustra nagle wyciągnęły się liczne ramiona i chwyciły ją. W tym momencie rodzice się obudzili. Usłyszeli hałas i pobiegli do pokoju dzieci. Kiedy weszli, zobaczyli, jak ręce prawie całkowicie wciągają Peppę do lustra. Nagle znalazła się po drugiej stronie, w świecie lustrzanym, gdzie panowała tylko ciemność. Mama świnka i tata świnka próbowali jej pomóc, ale Ivy ich dopadła. Po chwili leżeli już na podłodze, bardzo bladzi i bardzo chudzi. Screamer, finał sceny. Cała rodzina jest już w lustrzanym świecie. Wszyscy, wychudzeni, bladzi, z pustymi oczami i otwartymi ustami. Lewitują w ciemności. W tle rozlega się głos Ewie. Witajcie w moim świecie. Teraz jesteście tylko odbiciami. Zastąpię was wszystkich.